Siemka, z tej strony Craft i...
I Mucius.
No, witamy Was w filmiku. Jak się zapewne po tytule domyślacie, jest to konkurs. Będzie w nich trzech zwycięzców. Jedną z nagród będzie 1000 riot pointsów,
Drugą z nagród będzie gift code do Minecrafta.
a trzecią Call of Duty Black Ops, coś dla fanów strzelanek. Pokażę, że płyta jest w środku. Proszę. I tak. No, co jeszcze?
No to tak.
Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zasubskrybować nasz kanał, chyba że ktoś już subskrybuje, i dać łapkę w górę. Następnie.
Najważniejszą rzeczą poza subskrypcją jest oczywiście danie komentarza. Biorę udział, myślnik i nagrodę, jaką chcecie mieć. Każdy komentarz będzie miał własny numerek. Napiszemy te numerki na kartce i damy wszystkie do miski.
No i tak, jeśli ktoś chce, żeby jego numer znalazł się dwa razy w danej misce, to na przykład on może podesłać jakąś swoją budowlę z Minecrafta albo coś, my ocenimy, czy jest fajna i wtedy ma tak jakby dodatkowy punkt. I właśnie, żeby konkurs tak jakby się rozpoczął, żeby zaczęło się losowanie, musi dobić na naszym kanale 40 subskrypcji. Nie jest jakoś bardzo dużo. No i tak, czemu nie pokazujemy twarzy? Twarze to będzie... Na razie uważamy, że po prostu jeszcze nie pora. To co, żegnamy się i...
Albo jak już to dopniemy, dopniemy.